Ej, ej, ej. Eee. A. Witamy w klubie. Witamy w klubie. O. Ej. Witamy w klubie, oto nadzieja na nowe znaczenie twojego oblicza. Wszystko zapisujcie, nie będę powtarzać, co robię, bo muszę nauczyć tę duszę każdego oblicza. Chyba się uduszę, co się dzieje, nie wiem. Wszystkie me bóle przelewam na muzę, za dwa lata będę czekać na górze. Wbijam na bita i mówię o sobie, cokolwiek przeleci przez głowę. Twoja nadzieja jest dla mnie jak złoto, wszystko, co robisz, opłaci się drogo. Każda pomyłka i każda zasada złamana czy nie, nadal jest ważna, życie to bajka, zrozum to, bracie, tempo bagnie i żyłem w hazardzie. Zmieniam twój mood, to jest, to jest new school. Nawijam, co leci mi przez banie aż do świtu. Zmieniam twój mood, to jest, to jest new school. Nawijam, co leci mi przez banie aż do świtu. Yeah. Nie wiesz, co jest pięć, nie wiesz, ile serc złamałem przez lata, mój nickname to skurwiel. Był już czerwiec, dla mnie, dla mnie lipiec. Koniec roku świętowałem w kiblu z nią quick one. Nieraz przesadziłem, nieraz się zjebałem, z toru wyjebałem, przez życie milczałem, robiłem, co chciałem, poczułem się Bogiem, już prawie w tych chmurach latałem, w relacji niestałej z Jezusem zostałem, dziś rapuję, ciałem się z Bogiem, mijałem, coś mu obiecałem, że scenę podpalę, a ty się kurwo śmiałeś, hej. Zmieniam twój mood, to jest, to jest new school. Nawijam, co leci mi przez banie aż do świtu. Zmieniam twój mood, to jest, to jest new school. Nawijam, co leci mi przez banie aż do świtu.